Moje dzieciństwo nie było normalne. Nawet nie do końca wiem, co to znaczy. Nie pamiętam mojego pierwszego głoszenia, pewnie dlatego, że rodzice zabierali mnie na chodzenie po domach, jak jeszcze byłam małym bobasem w wózku. Zebrania 3 razy w tygodniu, we wtorki, czwartki i niedzielę, to był stały punkt naszego życia. Kiedy tylko nauczyłam się mówić, przed każdym zebraniem ćwiczyłam odczytywanie wersetów i udzielanie krótkich komentarzy na zebraniach. Gdy umiałam już chodzić, zaczęłam brać udział w głoszeniu. Na początku tylko pukałam do drzwi lub dzwoniłam dzwonkiem, ale już jako kilkulatka odczytywałam wersety w czasie cotygodniowej służby. Gdy do mojego planu dnia doszła szkoła i odrabianie lekcji, mój dziecięcy harmonogram dnia wypełniony był po brzegi. Każdy dzień był pełen zajęć duchowych. Jak nie zebrania, to głoszenie lub studium Biblii z rodzicami. Wiedziałam, że jestem inna. Nie lubiłam przerywać zabawy z dziećmi z podwórka, gdy rodzice wołali na zebranie. W szkole nie mogłam brać udziału w jasełkach, rysowaniu Mikołaja na święta czy śpiewaniu hymnu. Nigdy nie śpiewałam też 100 lat żadnej koleżance z klasy, która akurat obchodziła urodziny. Moje dzieciństwo było raczej stresujące, pełne obowiązków i pilnowania się na każdym kroku, by nie sprawić przykrości Jehowie. Ale byłam przekonywana, że to jest właściwa droga, a ja jestem szczęściarą, bo przecież inne dzieci nie znały prawdy i przez to zginą w Armagedonie, który będzie już za chwilę, może nawet jutro, ale ja wierzyłam, że dzięki byciu świadkiem Jehowy przeżyję i otrzymam nagrodę, miejsce w raju. A jakie są twoje wspomnienia z dzieciństwa?